Przypowieści Salomona, rozdział 29, część 2.
Gdy biedny spotyka się ze zdziercą, Pan obdarza światłem oczy obydwu.
Zdzierca chce pozbawić pieniędzy każdego, także tego biednego. Biedny chce przestać być biedny, chce udaremnić zamysły zdziercy. Obydwaj żyją dlatego, że Bóg daje im życie. Słońce, które stworzył Bóg, świeci jednemu i drugiemu. To samo jest prawdą o wszystkich ludziach, którzy są w konflikcie ze sobą. Warto o tym pamiętać, kiedy znajdziemy się w konflikcie z kimś.
Tron króla, który sprawiedliwie rozsądza ubogich, będzie na wieki umocniony.
Nie jest łatwo zdobyć się tym, którzy sprawują władzę, na to, żeby sprawiedliwie osądzać ubogich, tych, którzy niewiele znaczą. Tron Salomona nie został umocniony na wieki. To samo można powiedzieć o wielu innych tronach. Dopiero władza Jezusa będzie niewzruszona na wieczność.
Rózga i karcenie dają mądrość, lecz nieposłuszny chłopiec przynosi wstyd swojej matce.
Każdy człowiek rodzi się z silną skłonnością do złego. Rodzice powinni go ukształtować w taki sposób, żeby panował nad nią. Karcenie dziecka nie jest dla rodziców przyjemne, zwłaszcza dla matki, ale to jest także jej zadaniem.
Gdy występni stają się potężni, wtedy i grzech się wzmaga, lecz sprawiedliwi oglądać będą ich upadek.
Kolejny raz Salomon pisze o tym, co się dzieje, kiedy rządzą źli ludzie. Stwierdził, że nikomu właściwie takie rządy nie odpowiadają. Tutaj wyjaśnia dlaczego. Gdy rządzą źli, dzieje się wiele złego. Salomon zapowiada jednak, że sprawiedliwość ostatecznie zatriumfuje. Nie pisze, kiedy to będzie, ale zapewnia, że ludzie, których Bóg uzna za sprawiedliwych, będą to zwycięstwo oglądać.
Karć swojego syna, a oszczędzi ci niepokoju i sprawi rozkosz twojej duszy.
Salomon wyrósł w rodzinie, w której ojciec nie karcił dzieci, więc dobrze wiedział, co mówi. Wychowywanie dzieci jest obowiązkiem ojca, a wychowywanie obejmuje także karcenie. Jeśli ojciec będzie ten obowiązek spełniał, syn będzie dla niego rozkoszą, tak jak to Bóg zamierzył. Jeżeli nie wychowa go odpowiednio, będzie żył w niepokoju do końca swoich dni.
Gdzie nie ma objawienia, tam lud się rozprzęga. Błogosławiony ten, kto przestrzega nauki.
Salomon jako władca wiedział o tym, że narodowi potrzebne jest duchowe przywództwo. Jeśli ludzie będą żyć tylko na poziomie doczesności, do niczego dobrego to nie doprowadzi. Rządził narodem, który miał szczególne objawienie od Boga i wiedział, że zadaniem każdego Żyda jest żyć zgodnie z tym objawieniem.
Samymi słowami sługi się nie poprawi, bo choć je rozumie, nie bierze ich pod uwagę.
Zwierzchnik musi być zdecydowany, jeżeli podwładny nie chce go słuchać, jeżeli nic sobie nie robi z jego słów, to musi zacząć go karać, musi wymóc posłuch.
Czy widziałeś nierozważnego przez pośpiech w swoich słowach? Więcej można się spodziewać po głupim niż po nim.
Te słowa, które tutaj zostały przetłumaczone jako pochopnego w swoich słowach, można też przetłumaczyć jako pochopnego w czynach. Ogólnie mówiąc, człowiek, który mówi lub działa, zanim się zastanowi, może spowodować wiele nieszczęść i w swoim życiu, i w życiu innych, nawet jeżeli dużo wie i jest inteligentny.
Kto rozpieszcza swojego sługę za młodu, ten w końcu spotka się z jego uporem.
Salomon jako władca, jako człowiek, który rządził ludźmi, przestrzega przed pobłażliwością wobec podwładnych. Skutki tej pobłażliwości mogą nastąpić po dłuższym czasie, ale w końcu ten podwładny, któremu się pobłaża, w ogóle przestanie słuchać.
Człowiek skłonny do gniewu wszczyna zwadę, a porywczy popełnia wiele błędów.
Największym błędem człowieka porywczego jest to, że wywołuje niepotrzebne konflikty, ale oprócz tego Salomon przestrzega, że popełni wiele innych.
Pycha przywodzi człowieka do upadku, lecz pokorny duchem dostępuje czci.
Człowiek pyszny, człowiek, który uważa się za kogoś więcej niż naprawdę jest, sam siebie poniży. Tego, kto widzi swoje wady, ludzie będą doceniać.
Kto się dzieli ze złodziejem, nienawidzi swojej duszy, słyszy przekleństwo, a jednak go nie wydaje.
Te słowa można też przetłumaczyć, że ten, kto nie wydaje złodzieja, słysząc przekleństwa okradzionego, jest wrogiem swojej duszy, jest wspólnikiem tego, który ukradł.
Lęk przed ludźmi nastawia na człowieka sidła, lecz kto ufa Panu, ten jest bezpieczny.
Wielu zabiega o względy władcy, lecz Pan wymierza każdemu sprawiedliwość.
Salomon przestrzega, że ten, kto bardziej boi się ludzi niż Boga, już wpadł w pułapkę. Szczególnym przypadkiem jest tutaj strach przed władcą. Obawa przed rządzącym jest bardziej uzasadniona od obawy przed kimś, kto nie ma władzy, ale i w tym przypadku trzeba pamiętać, że prawdziwym władcą jest Bóg i będzie się działo to, co On postanowi.
Ohydą dla sprawiedliwych jest człowiek niegodziwy, lecz kto postępuje nienagannie, jest ohydą dla bezbożnego.
Każdy człowiek szuka ludzi sobie podobnych i dobrze się z nimi czuje, a między sprawiedliwymi a niesprawiedliwymi jest już prawdziwa przepaść, nie ma porozumienia między tymi grupami.
Gdy uczniów swych posyłał Pan, by nieśli wieść radosną, żegnając ich dał swoją moc i mówił tak z miłością: nie, nie warto na drogę tę sandałów i płaszcza zabierać, nie, nie trzeba wam srebra brać, o dach nad głową zabiegać. Nie, nie warto na drogę tę sandałów i płaszcza zabierać, nie, nie trzeba wam srebra brać, o dach nad głową zabiegać. Nowinę tę głosili więc po czterech stronach świata. Bogaci tak nie mając nic, bo miłość jest bogata. Nie, nie warto na drogę tę sandałów i płaszcza zabierać, nie, nie trzeba wam srebra brać, o dach nad głową zabiegać. Nie, nie warto na drogę tę sandałów i płaszcza zabierać, nie, nie trzeba wam srebra brać, o dach nad głową zabiegać. Gdy ukończyli żniwo swe, ostatnią drogę ruszyli, patrzyli w niebo na Ojca dom i tak z ufnością mówili: nie, nie warto na drogę tę sandałów i płaszcza zabierać, nie, nie trzeba wam srebra brać, o dach nad głową zabiegać. Nie, nie warto na drogę tę Sandałów i płaszcza zabierać, nie, nie trzeba wam srebra brać, o dach nad głową zabiegać.